Ile ma pan lat? No jakie to ma znaczenie? Nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale cały czas uważam, że to nie jest takie ważne. Kiedyś wczesną wiosną, jak budowałem trasę w lesie, obok przejeżdżało kilku małolatów. Zatrzymali się zaciekawieni. Najpierw pytali, co tu będzie, potem pogawędziliśmy trochę o rowerach i jeżdżeniu. Na koniec chłopcy zaczęli opowiadać o innych trasach w tym lesie. Że tam zaglądają, jeżdżą, że są fajne. Szybko wyjaśniłem, że dobrze je znam, bo to też moje dzieło. Takie oświadczenie wywołało konsternację. Po krótkiej chwili milczenia najodważniejszy z moich rozmówców bez żadnego zażenowania zapytał wprost. Ile ma pan lat? Odpowiedziałem, że mogę być jego dziadkiem i nie powiem, ile mam lat, bo i tak nie uwierzy, że ludzie tak długo żyją. No, rezolutnie odpowiedział, że to jest możliwe. Dalej ciągnął swobodnie swoją wypowiedź. Byłem przekonany, że trasy budują tylko młodzi, a tacy starzy to już nie jeżdżą. Trochę się zagotowałem. Nie dając tego poznać po sobie, spokojnie odpowiedziałem, no widzisz, jednak nie miałeś racji, starzy też budują i jeżdżą. Uświadomiłem sobie, że dla takich młodych ludzi ja i moi rówieśnicy wyglądamy jak dinozaury i właściwie to mocno się dziwią, że jeszcze nie wyginęliśmy. Nie ma co się smucić. W każdym wieku można uprawiać sport i utrzymywać wysoką sprawność ruchową. No co jest ważniejsze, jak wyglądamy, czy jak dajemy sobie radę? No moim zdaniem to drugie. Bo dopóki mam energię, dopóty mogę realizować swoje pasje, a wygląd nie ma tu nic do rzeczy. No jeżeli ktoś ma z tym problem, trudno, nie pomogę. Czym 50 plus różnią się od młodzieży? Przede wszystkim doświadczeniem i życiową mądrością. My już to wiemy, co oni odkrywają i już tam byliśmy, gdzie oni się wybierają. Stąd ostrożniejsze podejście do podejmowanego ryzyka. Wiemy, czym się kończy brawura i przecenianie własnych umiejętności. Wiemy, że szarżowanie może zaboleć, a wyczyny na internetowych filmach to tylko wyczyny na internetowych filmach, nie mające nic wspólnego z realem.
Trzeba tylko pamiętać, żeby nie przekraczać pewnych barier i nie narazić się na śmieszność. Przede wszystkim mam na myśli strój. Jesień życia w większości przypadków to jednak nie jest już dobry czas na bikini. W każdym razie dinozaur, czy jeszcze nie, pozostaje żywy i żwawy. A i nie mam zamiaru się poddać i rezygnować z aktywności. Tym bardziej, że mam partnerkę, która by mi na to nie pozwoliła. No taką mam motywację, nie podpaść żonce i dotrzymać jej tempa. A u Was jak sytuacja wygląda? Napiszcie o tym w komentarzach, chętnie poczytam. No i pamiętajcie, kliknąć na co trzeba, włączyć subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!